Szkolny. Za początek uznaje się dzień 28 stycznia 1905 roku, kiedy to żywiołowo młodzież warszawska opuściła szkoły średnie, zarówno rządowe, jak i prywatne. Także studenci wyższych uczelni ogłosili strajk. Zdzisław Doberski, uczeń Gimnazjum Praskiego w Warszawie, po latach wspominał. W dniu wybuchu strajku organizacja nasza stawiła się w komplecie, aby rozpędzić tych z klas młodszych, którzy przyszli do szkoły. Kolega Władysław Czernicki zamknął bramę i kierował akcję odbierania tornistrów malcom idącym na lekcje. Garstka tych, co przedostali się wcześniej do klas, została rozpędzona. Opuszczonemu przez personel dyrektorowi Szwaczce, który otoczony tłumem chłopców stał bezradny z trzęsącą się ze zdenerwowania głową, Stefan Krasnodębski, uczeń klasy siódmej, odczytał rezolucję strajkową. I jeszcze jedna relacja z Kalisza. Autorką tej relacji jest młoda Maria Dąbrowska, późniejsza autorka Nocy i Dni, uczennica pensji Heleny Semadeniowej. Cytuję. Nagle niezrozumiały huk przestrzelił cały gmach, niby piorun, który da się rozłupał mury od góry do dołu. Jednocześnie zaczęły dźwięczyć rozbijane szyby, a niewyraźna wrzawa przeobraziła się w straszny zbiorowy krzyk. Było to wdarcie się młodzieży z męskiego gimnazjum do naszego szkolnego gmachu. Drzwi naszej klasy zatrzęsły się jak uderzone wichrem. Olbrzymi Moskal zatoczył się i przysiadł na stopniu katedry. Piękne pułkownikówny i gubernatorówny zapiały. Nas ubijut! Młodzież z okrzykiem żądającym polskiej szkoły wybiegła z gmachu. I wiem, pamiętam, żeśmy się nie bali. Taki był w zaraniu młodych lat ten dzień, w którym powzięłam pierwszą wiadomość o tym, czym jest walka i wolność. Odpowiedzią carskiej administracji była decyzja o czasowym zamknięciu szkół w Warszawie do 20 lutego 1905 roku. W tym czasie protest przyjął formy zorganizowane. W szkołach powstały komitety strajkowe. Na czele ruchu w Warszawie stanęło 36-osobowe koło delegatów organizacji strajkowych, które wyłoniło sześcioosobową centralizację. Wkrótce potem opracowano żądania i podjęto decyzję o bojkocie szkół rosyjskich w całym Królestwie Polskim do czasu zrealizowania głównych postulatów strajku. W przyjętej w lutym 1905 roku rezolucji pisano: Każdy naród ma prawo do posiadania takiej szkoły, która by odpowiadała jego narodowym, kulturalnym i moralnym potrzebom. Istniejąca w kraju naszym najezdnicza szkoła rosyjska ma zupełnie inne dążenia. Jej cel to prześladowanie wszystkiego, co nierosyjskie. Jest ona obca, wroga dla społeczeństwa i zamiast współdziałać z niem na polu pracy kulturalnej, stara się wzdusić w niem pragnienie wolności i wiedzy oraz stara się wzmocnić w jego łonie nienawiści narodowe i religijne, spodlenie i rusyfikacja. Oto jej cele. Strajkująca młodzież żądała m.in. szkół polskich z językiem wykładowym, zniesienia systemu policyjnego w szkołach, kontroli społeczeństwa nad szkolnictwem. Aby stłumić protest polskiej młodzieży, władze rosyjskie rozpoczęły brutalne represje. Zamknięto szkoły wyższe i średnie, a wielu studentów i uczniów aresztowano bądź wysiedlono. W niektórych szkołach liczba wydalonych przekraczała 50% ogółu uczniów. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.